Grand Theft Auto sześć jest czymś w rodzaju grą widmo. Terminu tego używaliśmy już kiedyś w naszych materiałach i oznacza on, że tytuł otrzymuje ciągle jakieś nowe informacje, które no niekoniecznie się sprawdzają. Warto zauważyć, że plotki o szóstej odsłonie serii pojawiały się od bardzo dawna i w sumie przydałoby się, żeby twórcy nareszcie uchylili nam jakiegoś rąbka tajemnicy. Z całą pewnością w ogóle by im to nie zaszkodziło, a gracze dzięki temu mogliby jeszcze bardziej nahypować się na produkcję. W obecnym momencie, skoro tego nie zrobią, to ciągle będziemy musieli pomagać sobie jakimiś przeciekami i tak też jest w tym materiale. Poruszymy sobie po prostu jeden z nich. Haczyk, a raczej w sumie jego brak jest taki, że prawdopodobnie to pewniak. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na stronę eneba kropka com. Z kodem LOOTBOX zyskacie trzy procent zniżki. A wszystkie linki macie w opisie. Zanim jednak zaczniecie mówić, że znowu przedstawiamy wam ploty, które nigdy się nie spełnią, to mam dla was dwa argumenty w tej sprawie. Po pierwsze, Jason Schreier, ponieważ to właśnie on jest odpowiedzialny za ogarnięcie tych informacji. Po drugie, Bloomberg, bo to właśnie tam całość się pojawiła. Serwis ten jest bardzo rzetelny i jeśli ufać plotkom, to tylko z tej strony. Bloomberg podchodzi do przecieków i innych tego typu rzeczy bardzo ostrożnie i redaktorzy nie publikują wszystkich, jakie pojawią się w sieci. Dlatego to już kolejny przykład, że przeciek jest prawdą. No dobra, my tu pitu pitu, a nawet dobrze się jeszcze nie rozgadałem. Jason Schreier do artykułu bardzo się przyłożył i nie chciał, żeby był to kolejny nic nieznaczący wpis. Porozmawiał z dwudziestoma anonimowymi osobami zatrudnionymi w Rockstarze i to oni przekazali mu troszeczkę informacji. Ludzie z firmy powiedzieli, że kodowa nazwa gry to projekt Americas, rzecz jasna nie będzie to ostateczny tytuł, a tylko nazwa, jak widać, projektu. W każdym razie w G T A sześć pierwszy raz w historii pojawi się kobieca protagonistka, która swoją drogą będzie latynoską. Oprócz niej do dyspozycji będzie także postać męska. Ciekawą sprawą jest pomysł na fabułę, ponieważ historia w gierce ma być inspirowana parą amerykańskich przestępców Bonnie i Clyde'em. Dla tych, co nie wiedzą, kochankowie początkowo popełniali drobne wykroczenia, takie jak na przykład kradzieże najczęściej portfeli, rozboje czy włamania. Z czasem jednak zaczęli dopuszczać się niewybaczalnych morderstw. I w momencie, kiedy Clyde został skazany na dwa lata więzienia, Bonnie przeszmuglowała pistolet do jego celi, pomagając mu w ucieczce. Mężczyzna ponownie został zatrzymany i przewieziony do surowszego więzienia State Prison at Eastham, znanego też jako Burning Hell. Kiedy wyszedł on na wolność, zaczęli wspólnie organizować swój własny gang. Para zginęła dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w policyjnej zasadzce, podczas której oboje zostali zastrzeleni. Jeśli w podobny sposób potoczyłaby się fabuła nowej części, to w sumie nie miałbym nic przeciwko, aczkolwiek wiem, że Rockstar zaczerpnie jedynie skrawek tego i wprowadzi wiele, wiele więcej. Co ciekawe, w projekt Americas ma zabraknąć żartów z mniejszości, czyli jakby nie patrzeć, elementu dość charakterystycznego dla całej serii. Oczywiście Rockstar tak tego nie zostawi i zamiennikiem będzie pewnie Naśmiewanie się ludzi z Tindera, Twittera lub Reddita albo czegokolwiek, co w ogóle pojawi się w grze. Akcja produkcji ma zostać osadzona w fikcyjnej wersji Miami, co bez dwóch zdań sugeruje nam, że ponownie wkraczamy do Vice City. Ciekawym aspektem jest jednak to, że na sam początek otrzymamy do dyspozycji miasto i niektóre jego tereny wokół. Z czasem jednak całość rozszerzy się o kolejne miasta i jeszcze więcej kontentu do zwiedzania. Świat gry ponoć już na starcie ma być rozległy i zaoferuje więcej wnętrz budynków niż poprzednie odsłony serii. Fakt jest taki, że produkcja tytułu strasznie się wydłuża. Jak twierdzą anonimowi informatorzy, głównymi powodami jest pandemia, a raczej była, oraz zmiany w kulturze pracy panującej w firmie. Dlatego osoby, z którymi Schreier rozmawiał, nie były w stanie określić daty premiery Grand Theft Auto sześć. Typowały jedynie, że najpewniej będzie to miało miejsce za około dwa lata. To jeszcze nie koniec, bo Schreier wspomniał o zmianach, jakie obecnie zachodzą w Rockstar Games. Podobno od dwa tysiące osiemnastego roku z firmy zwolniono osoby, które według innych pracowników nadużywają swojej władzy. Zobowiązano się ograniczyć też tak zwany crunch, czyli przymusową pracę po godzinach oraz przenieść część pracowników zatrudnionych na kontraktach na pełen etat. Aha, no i także przyznano lepsze świadczenia zdrowotne oraz urlopowe. Powiem wam szczerze, tak teraz ode mnie, że jeśli ten przeciek nie jest prawdą, to ja już nie wiem, co nią jest. Bloomberg byle czego by nie udostępniał, więc mam przeczucie, że coś jest na rzeczy i Rockstar tak tego nie zostawi. Gracze są już coraz bliżej w poznaniu, czym będzie Grand Theft Auto sześć, więc gwiazdy rocka muszą działać szybko. Kto wie, może otrzymamy nowy trailer albo teaser jeszcze w tym roku. Pamiętajcie, że jeśli chcecie śledzić wszystko, co będzie się działo z G T A, to zostawcie suba na kanale oraz łapkę w górę. Napiszcie też w komentarzu na dole, jaką grę ostatnio przeszliście i czy wierzycie we wspomniany wyciek. Ja już nie przedłużam, czekam na wasz odzew, no to co, zaczynamy. W sensie, no zdaję sobie sprawę, że powiedziałem, że zaczynamy, a jest połowa filmu. Ale temat jest ważny i chciałem wam go jak najszybciej przedstawić. Dobra, zaczniemy sobie od Hogwarts Legacy, bo prawdopodobnie poznaliśmy dokładną datę premiery gry. Produkcja ze świata Harry'ego Pottera zapowiada się bardzo ciekawie i już nie mogę się jej doczekać. Jakiś czas temu otrzymaliśmy potwierdzenie, że tytuł pojawi się pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a dokładnie w święta. Pewien redditowiec z nickiem Zombie Emergency cztery dwa dziewięć jeden postanowił wrzucić ostatnio ciekawego screena. Mianowicie podczas surfowania po internecie natknął się on na bardzo szczególną ofertę w brytyjskim Amazonie. Jak widać, całość kręci się wokół artbooka do gry. Łatwo się oczywiście domyśleć, że data debiutu tej książki powinna pokrywać się z premierą Hogwarts Legacy. No a jak widać, data została ustawiona na szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Oczywiście nie możemy zakładać, że artbook i gra pojawią się dokładnie tego samego dnia, ale ich debiuty powinny się zbiegać, skoro oba produkty ze sobą mają być ściśle związane. Dajcie znać, co myślicie i czy zakupicie produkcję, a ja przechodzę dalej. Warto w tym miejscu wspomnieć o grze, która już niebawem pojawi się w ofercie Xbox Game Pass. Tym bardziej, Że gierka pochodzi od Ubisoftu. Dokładnie mówiąc, w bazie danych amerykańskiego sklepu pojawiła się nowa wzmianka o Immortal Fenyx Rising. Wiadomość to przedstawił graczom Aggiornamenti Lumia, który zajmuje się przeszukiwaniem bazy danych Microsoftu i często gracz publikuje bardzo ciekawe, zakulisowe informacje. Ponadto został on zapytany, czy tytuł pojawi się tylko w Game Passach na pecetach, ale odpowiedział, że nie. Co oznacza, że konsolowcy również produkcję będą mogli doświadczyć na Game Passie. Panie i panowie, pierwszy trailer FIFA dwadzieścia trzy przyjął się dobrze, jak na ostatnie dzieło ze współpracy E A i FIFA, więc przyszła pora na udostępnienie gameplayu, a w nim możemy popatrzeć na nowości, jakie przyszykowało dla nas E A Sports. W głównej mierze skupiono się na przedstawieniu graczom drugiej wersji technologii Hypermotion oraz odświeżonego systemu fizyki. Jak widać na materiałach, animacje różnych zawodników są po prostu bardziej realistyczne i nie są powtarzalne jak w poprzedniej odsłonie. W zestawieniu zaprezentowali także zmiany rozgrywki i przedstawili oni system Accelerate, gdzie mamy do czynienia z trzema archetypami: gwałtownym, kontrolowanym oraz przedłużonym. Wszystko będzie zależeć od nas, który zawodnik będzie kontrolował boisko, który będzie tym gwałtownym, a który będzie wybiegał do przodu i będzie tym przedłużonym. Cały film trwa jedenaście minut i trzydzieści sekund, więc jeśli chcecie bliżej się z nim poznać, to link zostawię wam w opisie na dole. O God of Warze Ragnarok wiemy już naprawdę dużo i do pełnej premiery zostało około sto dni. Jestem mega podekscytowany premierą i już nie mogę się jej doczekać, jak zapewne wielu z was. No a co ciekawe, szef Xboxa również na produkcję wyczekuje. Mianowicie na Twitterze Xboxa umieszczony został łańcuszek, gdzie trzeba było odpowiedzieć, w jaką pierwszą grę graliście, jaka była ostatnia, swoją ulubioną produkcję, tytuł, w jaki gracie najwięcej oraz w jaki tytuł chcecie zagrać potem, no i tak dalej, i tak dalej. No w każdym razie Phil Spencer odpowiedział na to i najbardziej ciekawą pozycją jest Game You Want to Play Next, a jest nią God of War Ragnarok. Sytuacja ta pokazuje, że szef marki Xbox nie zamierza unikać tematów związanych z pozycjami PlayStation. Spencer na pewno wiedział, że jego wiadomość zostanie zauważona przez wiernych fanów marki Xbox, ale jak widać pracownik Microsoftu nie miał z tym żadnego problemu, by w pewien sposób wyróżnić God of War Ragnarok. Czyli to oznacza, że na God of War Ragnarok czeka nawet szef marki Xbox. No nieźle. Multiversus to od początku dla mnie jedna wielka zagadka, która była pewniakiem powodzenia. Skoro w jednej gierce możecie zagrać w bardzo znane postacie z Warner Bros, no to nad czym tutaj kminić? Tym bardziej, że na Steamie cały czas pobija rekordy. Po wejściu na stronę Steam Database widzimy, jak to wszystko wygląda. trzynaście godzin temu stuknął kolejny pik w postaci stu pięćdziesięciu trzech tysięcy graczy i jak na taką gierkę jest to świetny wynik. Powiem wam szczerze, że wczoraj sam nawet pobrałem Multiversus i jestem ciekawy, czego mogę się tam spodziewać. Co prawda oglądałem gameplaye i wygląda to bardzo fajnie, ale jestem ciekawy, jak ja na to zareaguję, po prostu grając na klawiaturze, prawda? Dzięki wielkie za oglądanie materiału, zwijam się, serwus!